Pięciu piłkarzy Barcelony w polu karnym Keylora Navasa. Gol! Gol! jeden do zera dla Barcelony! Camp Nou w ekstazie!
Nie ma już w Barcelonie Carlesa Puyola, ale to było wykończenie właśnie a la Puyol. Barcelona wychodzi na prowadzenie. Ten rzut rożny wreszcie dał efekt. Mówi się o tym, jak wiele Juan Carlos Unsue, asystent Luisa Enrique, poświęca uwagi stałym fragmentom gry. Jak wiele uwagi poświęca właśnie rzutom rożnym. No i, no i teraz zobaczyliśmy, że wreszcie przyniosło to efekt. Gerard Piqué może świętować, ten zawodnik, który najwięcej prowokuje przed starciami Realu z Barceloną. Daje prowadzenie w tym meczu.
Mówiliśmy o tym, to jest zawodnik uwielbiany na Camp Nou, ale znienawidzony na Estadio Santiago Bernabeu. To on otwiera wynik tej rywalizacji. Gerard Piqué i Real napoczęty.
Jaki, jaki spryt w polu karnym Gerarda Piqué, jak świetnie uwolnił się od krycia Pepe. Też reprezentantowi Portugalii poniekąd przeszkodzili koledzy, bo on próbował biec za Piqué.
Nie było najlepsze, jest Modric do Benzemy, Modric, Marcelo wreszcie włączył się z dużym impetem do tej akcji zaczepnej. Marcelo, czy będzie sam wykańczał akcję, złamał akcję do środka, jeszcze odegrał do Kroosa. Kroos i co? I gol! Jeden do jednego, ależ kapitalnie zrobił to Karim Benzema.
Perfekcyjna kontra Realu Madryt. Marcelo nie chciał uderzać prawą nogą w ostatniej chwili. Dał tę piłkę do niewidocznego w tym spotkaniu przecież Toniego Kroosa, dośrodkowanie i Karim Benzema, na którego nie mają żadnego wpływu te wszelkie afery, dyskusje na temat jego pozycji w reprezentacji Francji. Strzela także Barcelonie. Ależ bramka Benzemy.
Zobaczmy jeszcze raz, fantastycznie pociągnął z tą piłką Marcelo, ale też dał tą akcją taki sygnał do ataku swoim kolegom z drużyny Marcelo.
Jeszcze podbita ta piłka.
Jeden do jednego na Camp Nou, a do końca meczu jeszcze niespełna pół godziny. Gra w ostatnich piętnastu minutach z przodu Marcelo, Ronaldo, Ronaldo do Bale'a, Bale! Bale! Gareth Bale! I szok na Camp Nou!
Pamiętają kibice Barcelony ten fenomenalny rajd Garetha Bale'a, kiedy minął Marka Bartrę. Teraz z kolei skorzystał z dośrodkowania Ronaldo, ale
Nie wierzy Zizou.
Nie wierzy Gareth Bale w tę decyzję Hernandeza, Hernandeza. Zobaczmy jeszcze raz.
Nie ma mowy o spalonym.
O spalonym nie ma mowy absolutnie. Czy faulował tutaj Jordiego Albę Gareth Bale?
Podparł się na lewym obrońcy Barcelony, ale podejrzewam, że wielu sędziów nie zakwalifikowałoby tego jako faul.
Znów gra do Marcelo, Marcelo już w wysokości pola bramkowego. Claudio Bravo odgrywa do Ronaldo. Ronaldo będzie strzelał, Ronaldo! Ależ niewiele zabrakło Portugalczykowi. Cristiano Ronaldo.
Robi nam się nieprawdopodobna końcówka, nie wierzy, nie wierzy Lucas Vazquez ani Isco, że ta piłka po uderzeniu Portugalczyka nie wpadła. Rozegrał się też Cristiano Ronaldo, to on dośrodkowywał do Garetha Bale'a. Tutaj widzimy powtórkę tego uderzenia reprezentanta Portugalii. Piłka odbiła się jeszcze od poprzeczki.
Ewidentny faul. Nie ma żadnych wątpliwości. To jest, drodzy Państwo, druga żółta, w konsekwencji czerwona kartka dla Sergio Ramosa i Real Madryt, tak jak w tym pierwszym El Clasico w tym sezonie, kończy w dziesiątkę.
No i wywołaliśmy w pewien sposób wilka z lasu, bo mówiliśmy przed kilkoma minutami, że Sergio Ramos musi przecież uważać w tym spotkaniu. No i niesamowicie komplikuje się sytuacja Realowi Madryt. Pytanie też, jak, jak postąpi Zinedine Zidane, czy dokona jakichś zmian w tej sytuacji. Na ławce jest przecież między innymi Nacho, który może wystąpić na środku obrony.
Nie ma żadnych wątpliwości.
Oj, to jest roja directa, to jest czerwona bezpośrednia.
Dostał z kolei drugą żółtą ławką. Dobrze, teraz Dani Carvajal. Proszę zobaczyć, Carvajal, Hesse zabrał mu piłkę, odegrał do Bale'a, Gareth Bale. Gareth Bale na dalszy słupek, tutaj jest Ronaldo. Ronaldo, Ronaldo, gol! Cristiano Ronaldo! Real Madryt, grając w dziesiątkę, obejmuje prowadzenie na Camp Nou.
Cóż to jest za riposta w wykonaniu Realu Madryt? Zastanawialiśmy się, jak zareaguje Zidane, jak zareagują sami królewscy na to wykluczenie Sergio Ramosa. No i mamy odpowiedź, tak jak powiedziałeś, Patryk, kapitalna zmiana Jese Rodrigueza, fenomenalnego nosa miał, można powiedzieć, Zinedine Zidane, wpuszczając zawodnika pochodzącego z Wysp Kanaryjskich, dośrodkowanie prawą nogą Garetha Bale'a. No i potwierdził też Bale te swoje słowa, że świetnie czuje się właśnie na prawej flance. Przyjęcie piłki przez Cristiano Ronaldo, pomylił się Dani Alves w tym kluczowym momencie, chwalony za to spotkanie Brazylijczyk. No i wykończenie.
I to jest koniec, to jest koniec. Ostatni gwizdek Hernandeza, Hernandeza.
Drodzy Państwo, dziś Real Madryt wygrywa z Barceloną na Camp Nou w dwieście trzydziestym drugim Clasico dwa do jednego.
Nieprawdopodobna seria Barcelony przerwana. Widzimy, że cierpi po tym spotkaniu Jordi Alba, ale cierpi cały, cała ta arena piłkarska Mekka Camp Nou. Cristiano Ronaldo ma prawo być zadowolony. Wielu krytykowało Portugalczyka za to, że nie strzela silnym rywalom, ale dzisiaj Cristiano Ronaldo w drugiej połowie zagrał tak, jak kibice Realu Madryt by się tego spodziewali. No i pytanie, czy Jordiemu Albie nie odnowił się ten uraz kostki. To przynajmniej sugeruje realizator pokazujący raz za razem reprezentanta Hiszpanii.
No i też to, co trzeba podkreślić, to bardzo dobre wejście Jese w tym meczu. To on zdynamizował.